Cześć ludzie kochane. Następna przerabiana piosenka, to tak jak mi się przypomina, to będę wygrywał. To była piosenka, to śpiewał Żabczyński. On był aktorem tam, w którymś filmie śpiewał. To piosenka leciała tak. Już nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć, a kiedy powrócisz do wspomnień, co noc, co dzień. Dobra, to było <laughs> Żabczyńskiego. A teraz my to przerabialiśmy tak. Postaram się to normalnie zaśpiewać. Już nie zapomnisz mnie, brak cnoty ci nie da zapomnieć, a kiedy powrócisz do wspomnień, co noc, co dzień. Już nie zapomnisz mnie, brzuch wielki ci nie da zapomnieć, a kiedy powrócisz do wspomnień, co noc, co dzień. No i tak dalej, i tak dalej, ale pierdół nie będę śpiewał. Aha, a gdyby było, że jest za ciemny obraz, to już nie będę poprawiał. Bo raz poprawiałem, to mi się kręciła szafa, za, cały pokój latał. Dobra, to na razie tyle. Trzymcie się. Cześć i do zobaczenia i do usłyszenia.